Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Znajdujemy się na drodze ekspresowej S osiem przebiegającej koło Wieruszowa. Proszę zobaczyć, jestem przepisowo ubrany, bo znajduję się w tej chwili na budowie koło mostu na rzece Prośnie. Jestem przepisowo ubrany, mam kask, mam kamizelkę i przede wszystkim mam przepustkę. Jest to przepustka wydana po przeszkoleniu mnie pod względem B H P przez pracownika pana Jakuba w biurze w, w Kępnie. Jestem tutaj za wiedzą pana kierownika Marka oraz przede wszystkim za wiedzą i zgodą pani Katarzyny Dobrzańskiej, która jest kierownikiem działu komunikacji w zarządzie Mota Engil w Krakowie. Teraz Państwu przedstawię ten most na rzece Prosie, Prośnie. Proszę zobaczyć, jak pięknie się prezentuje. I zaraz coś więcej o nim opowiem. Tutaj jest rzeka Prosna. Rzeka Prosna. Tutaj jest tam daleko mój samochód. Rzeka Prosna. Tam Lubczyna. To jest kierunek Wrocław. W tym kierunku nasza autostrada biegnie do Wrocławia, prowadzi do Wrocławia. Tam pracuje ekipa ludzi, pracowników, którzy zakładają siatkę ochronną. Jest dzisiaj niedziela, ósmego grudnia, więc pracy, pracowników jest tutaj mało, sprzętu jest mało, ruchu prawie nie ma, także mogę sobie bezpiecznie tutaj przebywać i Państwu przekazać to, co mam do przekazania. Tu jest Mirków, Mirków, tak, i tam w dali, tam daleko widać dymy zakładów płyt wiórowych w Wieruszowie, Prospan Pfleiderer. Pfleiderer. Przy okazji Państwu powiem, że autorem nazwy Prospan jestem ja. Kiedy jeszcze tam pracowałem, wymyśliłem taką nazwę. Składa się z, ze słów, słowa pros, od rzeki Prosny, i pan, panele płyty. I ta nazwa została potem zarejestrowana. Teraz o moście. Tak jak mówiłem, tu jest rzeka Prosna. Most nazywa się M S dwadzieścia.
Tu jest ten most prowizoryczny, tymczasowy na czas budowy. I teraz o tym moście. Most, proszę Państwa, tu widzimy z góry, później zejdziemy na dół, jeszcze pokażę Państwu na dole. Ma długość sto czterdzieści metrów, proszę sobie wyobrazić. sto czterdzieści metrów. Samej tej konstrukcji, tej części, gdzie są belki nośne, te potężne belki stalowe, jest sto dwa metry i plus te przyczółki z przodu i z tyłu jest razem sto czterdzieści metrów. Jest to największy most, najdłuższy most w Polsce na Prośnie. <laughs> Proszę nie myśleć, że, że w ogóle w Polsce, ale na Prośnie. A pomijając mosty na Wiśle i na Odrze, to on mieści się prawdopodobnie w pierwszej piętnastce najdłuższych mostów w Polsce. Pod spodem ma przęsł, filary, filary i przęsła. Później Państwo zobaczycie, że jest odcinek przęseł trzydzieści metrów, potem filary czterdzieści metrów, filary i trzydzieści metrów. Są to właściwie dwa mosty. Tutaj widać, że jeden most, ten, który prowadzi do Wrocławia, tu widać przerwę, to są właściwie dwa mosty. Możecie sobie Państwo zobaczyć. O, tu widać, że tu jest przerwa i tam widać, widać, błyszczy się, błyszczy się w toni wodnej jeden z filarów. I to są właściwie dwa mosty. Jeden most, który prowadzi do Wrocławia, prowadzi do Wrocławia i drugi most, drugi most prowadzi do Łodzi. Prowadzi do Łodzi. Tak jak powiedziałem, ma sto czterdzieści metrów długości, belki stalowe, filary betonowe i dalej tutaj ten cały ustrój na górze też oczywiście jest betonowy. Szerokość łącznie trzydzieści pięć metrów, z tym, że są dwa mosty, tak powiedziałem, i pasy w kierunku do Wrocławia Ten most ma szerokość siedemnaście metrów i ten do łodzi ma siedemnaście metrów. Razem to stanowi szerokość łącznie z tymi poboczami i z tą przerwą stanowi trzydzieści pięć metrów. I proszę zobaczyć, na moście są... Ile pasów jest na moście? Na moście są raz, dwa, trzy pasy i pas awaryjny. Skąd się to bierze? Mianowicie nasza droga ekspresowa, autostrada S osiem jest dwupasmowa. Dwa pasy w jednym kierunku, dwa pasy w drugim kierunku. To znaczy dwa pasy po trzy i pół metra, pas awaryjny dwa i pół metra i pobocze dwa i pół metra w jednym kierunku i w drugim kierunku tak samo. I pas rozdzielający te, te dwie jezdnie ma szerokość dwanaście metrów. dwanaście metrów. W przyszłości będzie można wybudować jeszcze trzeci pas. W drugim etapie jest przewidziany drugi etap. Kiedy to nie wiadomo, ale będzie można wybudować jeszcze jeden pas. Także w przyszłości będą tutaj trzy pasy, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić. Dwa istniejące, jeszcze trzeci i pas awaryjny. A w środku wtedy zostanie pas rozdzielający pięć metrów. Także naprawdę jest to wspaniały most. Możemy być z niego dumni, że doczekaliśmy się takiej chwili, kiedy mamy tak wspaniały, fantastyczny most. Dlaczego jest taki długi? Skoro Prosna przecież jest wąziutka, ma najwyżej dwadzieścia metrów. A stąd, że jest to most, jest to most, pod którym przepływa rzeka Prosna, ale również i przechodzi droga gminna numer sto osiemnaście sto siedemdziesiąt siedem E, tam przeczytałem w dokumentacji, i jest przejście dla zwierząt. Także proszę zobaczyć, sama rzeka Prosna to stanowi tylko niewielką część tego pasa, tej szerokości, nad którą przebiega, przebiega most. Jest tutaj, jestem akurat w tym momencie nad nurtem tej rzeki Prosny. Proszę zobaczyć. <clears throat> Proszę zobaczyć, płynie sobie nasza Prosna. O, tu zrobię przybliżenie. Sobie płynie pięknie nasza rzeka Prosna.
O, tak. Dzisiaj, jak powiedziałem, tu praca jest niewielka. Tutaj niektórzy sobie kończą tą pra- robią pracę, ponieważ termin już niedługo będzie oddania do użytku. Mówi się, no, ci ludzie tutaj budują ogrodzenie. Mówi się e, o terminie oddania do użytku dwudziestego pierwszego grudnia, prawdopodobnie, że będziemy mogli stąd jeździć do Wrocławia. Z tym, że nie jest to na sto procent, ale bardzo możliwy termin. Jeśli chodzi o konstrukcję tego mostu, to jeszcze są ekrany. Nie bardzo wiem, do czego te ekrany mają służyć. Nie, nie są to ekrany dźwiękochłonne, bo przecież tutaj nie ma po lewej ani po prawej stronie zabudowań. Może przed wiatrem, może przed śniegiem. To jeszcze się później zapytamy. Zapytamy. Proszę zobaczyć. Także jezdnie są przygotowane. Jest tutaj, no było tutaj masę pracy, bo jest podłoże, potem jest warstwa podkładowa dwadzieścia dwa centymetry, potem warstwa podkładowa piętnaście centymetrów, potem jest warstwa już asfaltu łącząca osiem centymetrów i warstwa na końcu, warstwa ścieralna czterocentymetrowa. Tu już jest położona ta e, ostateczna warstwa ścieralna. E, Poznajemy po tym, że są namalowane pasy ograniczone, ograniczające pasy jezdni i pas środkowy. Także tu jest wszystko przygotowane, bariery są przygotowane. Jeszcze kilka rzeczy do dokończenia, ale już niewiele. Także tyle, co chciałem Państwu powiedzieć. Aha, jeszcze wspomnę tylko, że o jakie możliwości dla Wieruszowa, jakie szanse stwarza ta droga ekspresowa S osiem. Mianowicie w kierunku Wrocławia, jeśli wjedziemy tutaj na tą autostradę, to nie zjeżdżając z autostrad do Wrocławia, przejdziemy przez most Redzimski, potem autostradą E cztery przez Zgorzelec, przez Monachium możemy dojechać do Włoch i wszędzie tam, gdzie chcemy, przez Stuttgart do Szwajcarii, przed, przez Frankfurt nad Menem możemy dojechać do Francji, Belgii, Holandii, nawet tam do Anglii, a jeśli byśmy jechali do Francji i Hiszpanii, to nawet możemy po przepłynięciu promem Gibraltaru możemy się dostać nawet do Afryki. Także tu dzięki tej drodze ekspresowej autostradzie naprawdę Wieruszów może stać się miastem blisko Europy Zachodniej. Tutaj w stronę Łodzi, no to dojedziemy do Łodzi, do Warszawy, na Białoruś, a przez Gdybyśmy dojechali do A cztery, to e, do Lwowa, Kijowa, na Ukrainę, no wszędzie, wszędzie, gdzie chcemy połączenie z całym światem. Jest to wielka sprawa dla Wieruszowa, e, wielki awans, wielki awans. Jeszcze, proszę Państwa, zejdę szybciutko na dół i pokażę, i pokażę Państwu, jak wygląda ten most pod spodem. Jak tam wyglądają konstrukcje pod spodem. Zejdziemy tutaj szybciutko. Tutaj mam zezwolenie na schodzenie, bo przeszedłem B, szkolenie B H P, tylko żeby zachować ostrożność. Powiedziano mi, że to nie jest przygotowane do wchodzenia, tu nie ma żadnych schodów, ale można spokojnie zejść. Spokojnie można wejść i zejść. Nic się nie stanie. Tu proszę zobaczyć, jakie zabezpieczenie tych skarp jest porobione. Wszystko to pięknie wygląda. I proszę zobaczyć, tutaj będzie, aha, odwodnienie. Odwodnienie, bo musi być przecież jezdnia sucha. E, tu proszę zobaczyć, jaki płot ze siatki. Piękny, piękny, żeby nie mieli dostępu ludzie, zwierzęta i tak dalej. No i tutaj proszę zobaczyć nasz wspaniały, fantastyczny most na rzece Prośnie. Most w ciągu S osiem na rzece Prośnie. Tu proszę zobaczyć, jeden ciąg, pierwszy ciąg przęseł trzydzieści metrów, następny ciąg przęseł czterdzieści metrów i trzydzieści metrów i tam te przyczółki, razem sto czterdzieści metrów. No, fantastyczna długość. E, to jest prawie dwa razy dłuższy niż rynek w Wieruszowie, a most ten w mieście na rzece Prośnie to ma tylko ledwie trzydzieści metrów. Ledwie trzydzieści metrów, a tu proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Coś fantastycznego. Pie-, przepiękna budowla. O, jakie potężne te, jakie potężne te dźwigary, te belki mostowe. Proszę zobaczyć, jakie to wszystko wielkie, ogromne. No i tu nasza rzeka Prosna sobie płynie. Spokojnie, cichutko. Od lat, setek lat, tysięcy, a może nawet milionów. Milionów. Tak wygląda ten nasz most pod spodem. Proszę zobaczyć, jakie belki potężne. I tak jak powiedziałem, to są właściwie dwa mosty. To nie jest jeden most, tylko to są dwa mosty. Jeden most do Wrocławia, drugi most do Łodzi.
<clears throat> Jeden most do Wrocławia, drugi most do Łodzi. Tu są panowie, którzy budują ten płot. A tam baza, tam pan Czesław, z którym rozmawiałem, który tutaj pilnuje, dozoruje. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Naprawdę imponująca budowla. Nośność tego mostu jest rzędu setek, a może tysięcy ton. Nie spojrzałem do dokumentacji. Tu na pewno mogą jeden za drugim ustawić się sto czołgów i to wszystko wytrzyma. <clears throat> I to wszystko wytrzyma. Tu jest ten most. Most prowizoryczny. Tutaj nasza rzeka. Tutaj nasza rzeka Prosna. Prosna. Proszę zobaczyć, jak pięknie sobie płynie. Nie wie, nie wie, nie zdaje sobie sprawy, że tutaj nad nią będzie teraz się odbywał ruch. Będą prze, przejeżdżać samochody ze wschodu na zachód, z Moskwy do Niemiec, Francji, Włoch, Hiszpanii. Wszędzie, gdzie tylko. Wspaniała sprawa. To tyle, co Państwu chciałem powiedzieć. Dzięki za obejrzenie filmu. Pozdrawiam, papa, pa, bye bye.